Miejski, prosty i tani. Tak w skrócie można określić nowego Fiata Tipo, który zadebiutował na rynku w dwa tysiące piętnastym roku. Dzisiaj postaramy się sprawdzić, czy Fiat sprostał zadaniu stworzenia auta rodzinnego na każdą kieszeń. Zapraszam na test. Za użyczenie auta do testu serdecznie dziękuję dealerowi Fiata Transpos, mieszczącym się przy ulicy Wrocławskiej osiemdziesiąt dziewięć w Kaliszu. W miarę przejeżdżania kolejnych kilometrów w Tipo myślę sobie, że w dzisiejszych czasach każdy potrzebuje własnego środka transportu. Żyjemy w ciągłym biegu, bardzo szybko i samochód jest takim aspektem, który pomaga nam w wielu codziennych sprawach. Co prawda nie musi być naszpikowany niesamowitą elektroniką, posiadać skóry, alkantary czy karbonu oraz silnika, który rano będzie budził sąsiadów. I właśnie Tipo jest takim przykładem samochodu, który dzięki swojej prostocie jest tak naprawdę bardzo praktyczny. Fiat oferuje swoim klientom w sumie cztery silniki do wyboru. Są to dwa silniki diesla i dwa benzynowe o mocach od dziewięćdziesięciu pięciu do stu dwudziestu koni. Nasza testówka dzisiaj ma ten słabszy silnik, dziewięćdziesięciopięciokonny. No, pewnie domyślacie się, że nie jest to jakiś demon prędkości i nie przysporzy nam zawrotów głowy, ale do pierwszej setki przyspieszymy nim w jedenaście i pół sekundy oraz maksymalnie pojedziemy sto osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Są to takie wartości przyzwoite, jeśli chodzi o małe, miejskie auto. Jednak co ważniejsze i co na pewno bardziej zainteresuje potencjalnych nabywców Fiata Tipo, to spalanie. W naszym silniku benzynowym w mieście auto potrzebuje około siedmiu, przy bardziej dynamicznej jeździe lekko ponad siedmiu litrów na sto kilometrów. Natomiast w trasie spokojnie da się zejść do pięciu, a przy lekkiej nodze nawet poniżej pięciu litrów na sto kilometrów, także są to bardzo dobre wartości, szczególnie że jest to silnik benzynowy. Nasz silnik benzynowy sprzężony jest z sześciobiegową manualną skrzynią biegów. Co prawda skrzynia jest fajna, ma krótki skok i może nie działa jakoś super zadowalająco, ale na pewno poprawnie. Plus za to, że jest sześciobiegowa i ten szósty bieg przy wyższych prędkościach jakichś na autostradzie spowoduje, że nie tylko będziemy mieli mniejsze spalanie, ale także poziom hałasu we wnętrzu, które nie jest jakoś niesamowicie wyciszone, na pewno będzie mniejszy.
Dzięki zawieszeniu, które nie jest do końca takie miękkie i pływające, ale zestrojone troszkę bardziej sztywno, samochód przy jakichś ostrzejszych zakrętach nie wychyla się na boki i mamy tą pewność w prowadzeniu, którą oczekujemy od samochodu. Wspomaganie kierownicy działa z fajnym, lekkim oporem. Natomiast jeśli będziemy w mieście i będziemy musieli rzeczywiście tą kierownicą kilka razy kręcić w lewo, w prawo, mamy tutaj taki przycisk, za którego jednym naciśnięciem możemy spowodować, że wspomaganie będzie bardziej działało na naszą kierownicę i to manewrowanie nią stanie się o wiele łatwiejsze, czy to na parkingach, czy jakichś wąskich zaułkach. Pomyślicie, że wnętrze w takim aucie daleko odbiega od przyjętych standardów, ale o dziwo jest całkiem przyzwoicie. Stylistyka wewnątrz naprawdę nawiązuje do tej na zewnątrz samochodu. W środku znajdziemy w miarę dobrej jakości materiały. Co prawda są tu twarde plastiki, no ale nie możemy oczekiwać więcej od auta, które zaczyna się od czterdziestu trzech tysięcy. Bardzo spodobała mi się tutaj ta srebrna linia, która idzie przez całą szerokość samochodu i na środku ma umieszczone takie kilka przycisków, które rzeczywiście są najważniejszymi w samochodzie, jak światła awaryjne, blokada zamka czy otwieranie klapy bagażnika. Wszystko jest pod ręką i ergonomia jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. O ile do wnętrza nie można mieć jakichś większych zastrzeżeń poza rzeczywiście tu i ówdzie znajdującymi się twardymi plastikami, o tyle system audio tutaj użyty, który nie jest sygnowany o dziwo żadną e, drogą marką i nie jest e, jako opcja dodatkowa, gra naprawdę dobrze. Zestaw sześciu głośników radzi sobie świetnie, a przy okazji z konsoli środkowej, tutaj z radia, możemy nim sterować i ustawić go sobie wedle własnych upodobań. Ale naprawdę to, co mnie zdziwiło, to to, że te sześć głośników w tym samochodzie tworzy naprawdę fajny klimat. Auto ma ponad cztery i pół metra długości i rzeczywiście mocno da się to odczuć we wnętrzu. Pozycja za kierownicą, którą zajmujemy, jest naprawdę wygodna i możemy ją od fotela poprzez kierownicę wyregulować sobie naprawdę we własny sposób. Co mnie najbardziej zdziwiło, to ilość przestrzeni nad głową, ponieważ przy moim wzroście metr dziewięćdziesiąt ja naprawdę mam tutaj sporą jeszcze dziurę, a dodatkowo można obniżyć fotel i wtedy robi nam się naprawdę tyle miejsca, że myślę spokojnie dwumetrowy facet tutaj powinien wejść bez większych problemów do Fiata Tipo. Co zasługuje jeszcze na uwagę, to bagażnik, który po otworzeniu pokazuje nam naprawdę ogromny kufer o pojemności pięćset dwadzieścia litrów.
No. No właśnie, a jeśli już jesteśmy przy cenie. Za podstawowego Tipo przyjdzie nam zapłacić czterdzieści trzy tysiące dwieście złotych i w tym dostaniemy samochód z klimatyzacją i radiem. Nie jest to zbyt wiele i uważam, że do tego samochodu powinno trafić kilka, powinno trafić kilka niezbędnych rzeczy, takich jak czujniki parkowania, alufelgi, podłokietnik, którego nie ma w standardzie, oraz światła z możliwością doświetlania zakrętów, które też no, wpłyną na nasze bezpieczeństwo. Właśnie nasz testowany model jest wyposażony w te, no nazwijmy to, gadżety i jego cena urosła do pięćdziesięciu siedmiu i pół tysiąca złotych. To wciąż jest o wiele mniej niż przyjdzie nam zapłacić za samochody konkurencji. Jeśli będziemy chcieli Tipo na takim full wypasie z najbogatszą wersją i najmocniejszym silnikiem, cena urośnie do lekko ponad siedemdziesięciu tysięcy złotych, ale to wciąż jest tyle, ile przyjdzie nam zapłacić u konkurencji za samochód z podstawowym silnikiem i w podstawowej wersji wyposażenia, więc warto się zastanowić, czy ten samochód nie jest czasami lepszym rozwiązaniem, jeśli naprawdę chcemy oszczędzić na zakupie. Fiat Tipo to od niedawna taka alternatywa wśród aut kompaktowych. Nabywcy, którzy marzą o aucie dużym, uniwersalnym i przy tym nie chcą wydawać bardzo dużej sumy, mogą z powodzeniem zacząć szukać na nowo, ponieważ ten model jest bez dwóch zdań bardzo udany. To wszystko w dzisiejszym teście. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.